Meczu o utrzymanie. Ale może byśmy im puścili, jakby FIFA nam załatwił do końca wywóz śmieci za darmo. Co? Nie? Dziwne, że nie wyszedł Gaduła w pierwszym składzie. Ale na treningach Corimp pierwszy ogrywają. Teraz, że Corimp pierwszy ma 6, 9 punktów podczas meczu, a oni będą mieli 0.
He.
Także jak to mówiąc, trening jest tylko elementem pewnej układanki widowiska sportowego. Oj! Tak! Jest! Pięknie to zrobił. Można powiedzieć, że błyskotliwość tego zagrania. Ogólnie widać, że przeciwnicy mają problemy. To jest większość daltonistów. Znowu będzie dobre. O, jest. Będziemy liczyć celne podania. No niestety. Ale dostał kijową piłkę, to trzeba go bronić. Taką, że miał ciężko. Teraz ambitnie wraca. No, jest szansa, że jutro nie zagra. Jest, jest, jest. No.
Tak go to nie ma u nas.
Aha, no to może, to niech nie musi się rozwalać. Numer za ciężki. Czemu nie wstyd grać tym samym numerem co my? Nie ma, no niemożliwe to jest. Na pewno dostanie w jaja. Tomek się wyciągnął jak strona i znowu nie dociągnął ręki do końca. Musi coś w tym być. Coś w tym jest z tą za małą koszulą. O! Brawo! Nie! Widzisz? Ja jednak chcę, żeby Beckham grał u nas. On wie, jak zagrać piętkę. Naprawdę, jestem pełen podziwu. Jednak może grać. Brawo. Jak on ma Robert, tak? Robert. Piętka za 3 punkty. To na pewno go podniesie na duchu. Teraz zobacz, jak zagra piłeczkę. Pewnie... O! Uspokoił gierkę. Nie no, taka piętka to niesie.
Potem on żyje w przekonaniu, że to jest słuszne.
No wiesz, no 1 na 10 mu wyjdzie, jest gol. No ale 3 stracą, no jest okej też. O, teraz będzie, no nie, szybkości tu nie będzie. Dobrze, brawo.
Jeszcze się kłóci gdzie, no nie wierzę. Teraz Beckham powalczy, odbierze i będzie go patrz. Aj. Zobacz, ale walka jest, jest piłka. Teraz na pewno zagrają dobrze. Robert Zerwi mu dali, przecież on nie biega szybko nigdy. Zobacz, jak rozrzucił piłkę. Teraz wejdzie i łupnie, zalutuje na pewno. I zalutował. <laughs> Jeny. Nie wierzę. No widać, że przepisy są bardzo dobrze znane w drużynie przeciwnej.
Idzie mistrz.
No Grucha. On przynajmniej zawsze ma dobrą ocenę moich umiejętności. To jest dobry człowiek, Marcin. Marcina nawet mógł grać w każdej drużynie, szczerze mówiąc. Ambitny, waleczny, dobrze broni, w polu też sobie radzi. Marcin Gruszczyński, dobry zawodnik. Tak. No, wykonanie rzutu wolnego. Pierwsza klasa. Zawodnik numer 4 dał łupnia, że tak powiem. Zostaw już gruchę.
Widzę, że akcja ma, że od minuty jest w tym samym sektorze piłka.
No, nie. Nie, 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 Jacuś teraz pociągnie, tak? Kolejne dobre rozwiązanie, 3 na 2. Ale na pewno jak przegrają, Czacha będzie winny, jestem przekonany. Ale, o. Teraz na pewno dobrze zagra też, pięknie. O, kolejny. Kolejna luta. Kolejna luta Roberta. No. Tomek, no cóż za ambicja. Gwarantowane beka jakby wpuścił. Poleciał jak pajacyk drewniany na placu zabaw.
Cześć, ten dobrze się zachował.
Ej, na pewno nie zrobił dobrze. Nic nie zrobił. Sprytny zawodnik załatwiłby czerwoną kartkę. Nie. Norbas. 2. Brat Norbasa. Teraz. Ten jest bardziej dynamiczny.
Wymyślam coś?
No jest szansa. O, Łukasz. Na pewno nie będzie straty. Dość średnio pokazują się do wygrania. Szybkie wznowienie Tomka. Będzie kiwał. No nie, od razu będzie widać. No i Jacuś, kolejna dobra piłka. The best of Jacek Bielski będzie chyba na tym filmie. Nie wierzę.
I to jest to. Ten ma takie łydy jak Norbas, no ale inne uderzenie trochę. Jest szansa na pierwsze 3 punkty. Chyba że Tomek da jakiś popis. Na pewno Tomka motywuje teraz wynik i będzie bronił jak
Ile jest?
gnut.
3-2?
No. Mógłby ten mecz już się skończyć dla dobra Tomka. To mogą być jego jedyne 3 punkty w tym sezonie w takiej hali. O, w ogóle nie ma paniki. W ogóle nie wiedział, że może złapać. A on się stresuje chyba za bardzo, co? Chodzi taki obsrany. O, teraz da upnia. Duże zrozumienie znowu w obronie.
Widziałeś, jak Rogalinho poszedł?
No a jak Tomuś poszedł. Znowu nie dociągnął ręki do końca. Ja czuję, że jednak są jakieś tam bloki tam pod pachą. O, dzień dobry, miło, że wpadłeś. Co masz dla nas? Nie, chodź, chodź, bo tutaj Tomek szaleje. Nie puścił w sumie na razie babola. 3-2 prowadzą. Przegrywali 2-1 do przerwy.
Ile przegrywali?
2-1 do przerwy. O, Rogalin, no nie. Nie wierzę, nie wierzę. Jak się złożył do przyjęcia tej piłeczki. Zbliżenie daj, daj zbliżenie, jest, jest. Postura Ronaldinho. Strzał, technika i buty też. Nie wiem, ale ma Rogalinho. To musi coś grać, nie? No Rogalinho ma napisane na plecach. A nie, na plecach. Rogalinho. No musi coś grać, nie? Beckham zagrał piętką, asystę na 2-2. Ale ja? No nie wierzę. Nie, nie mogę to wierzyć. Ja wstałem dziś o drugiej, zjadłem obiad i wyszedłem. Ten dał łupnia. Wygramy dzisiaj?
Dwa mecze dobre dzisiaj są, nie?
Nie wiem, potem jest coś tam sobie ręki. Teraz chyba sobie ręki, nie?
A tu energia niego?
No, z TB coś tam. O! Tomek, zobacz, jaki spokój. Marcin szuka gierki znowu.
Po co daje to czacha tak na konia? Nie, nie, nie. Jestem pewien podziwu dla niego.